Widzicie te baby hairy? One są już tak długie. Insane. Tak naprawdę po raz ostatni na jakiś czas zasiadam tutaj i mówię, bo dzisiaj się przeprowadzam. Doszłam do wniosku, że za stosowne będzie Wam dać szybkie backstory do tej przeprowadzki teraz na początku, więc postaram się zrobić szybko zwięźlej na temat. Także jeszcze zanim zacznę opowiadać, to cześć, jestem Tamara, witam na moim kanale. Jak wiecie albo też nie, ja studiuję w Gdańsku, a aktualnie jestem w Toruniu, ponieważ Toruń to moje rodzinne miasto. Dla tych, co znają mnie dłużej, czy znają mnie z poprzedniego kanału, wiedzą, że mieszkałam z chłopakiem. Mam za sobą mieszkanie w akademiku, mam za sobą później mieszkanie w mieszkaniu z chłopakiem. No ale jako że aktualnie jestem singielką, to trochę musiało się pozmieniać. No i trzeba było zaadaptować się do nowej sytuacji, którą właśnie jest ta teraz. Luna stwierdziła, że to jest idealny czas, żeby przewracać się z boku na bok i hałasować swoimi pazurami o ziemię. Dzięki temu, jakie mam osoby wokół, mogłam poznać dziewczynę, z którą właśnie będę to mieszkanie dzielić, bo nie będę wynajmować mieszkania sama, będę miała współlokatorkę. Więc jest to nowe doświadczenie, bo co prawda żyłam już z współlokatorką w pokoju w akademiku, ale akademik to jest coś innego niż mieszkanie, więc pierwszy raz będę dzieliła mieszkanie z kimś. Mamy osobne pokoje, więc to też jest coś innego niż akademik. To doświadczenie jest trochę stresujące, ale trochę też ekscytujące. No i dzisiaj właśnie się tam przeprowadzam. Ja generalnie mieszkania nie widziałam na żywo. Kontakt z dziewczyną, z którą będę mieszkać, mam naturalnie. Ona też jest z Torunia, bo właśnie to poszło gdzieś tam, wiecie, drabinkę znajomych i w ogóle. <laughs> Więc to było całe backstory tej przeprowadzki. Także przeprowadzam się już po raz trzeci i powiem Wam, że niby to jest trzeci raz, a jednak emocji wcale nie jest mniej. W sensie takiej, wiecie, takiej troszkę nostalgii, sentymentu. Zwłaszcza, że jak się przeprowadzałam z akademika do mieszkania, to było jakoś inaczej, bo nie przeprowadzałam, wiecie, nie zabierałam tych rzeczy z Torunia tam, tylko to było przenoszenie rzeczy z jednego miejsca do drugiego. Teraz znowu będę, tak jak za pierwszym razem, będę przenosić te rzeczy z Torunia i to jest takie, wiecie, to jest takie bardziej znaczące. Aktualnie jest godzina 7:58. Ja wstałam sobie o 7:00, wiecie, powoli ogarnęłam się i tak dalej. I teraz zaczynam się pakować.
Niby jest postęp, bo mam spakowane dwa kartony. Tam są ubrania, to są rzeczy kuchenne i ręczniki. I tu mam jeszcze karton, w którym są takie rzeczy biurowe, książki. Jeszcze bieliznę tu wpakowałam. Muszę zapakować to i muszę zapakować jeszcze buty. I jakiś plecak, torbę sportową. Ale mam jeszcze walizkę do zapakowania. Tak na dobrą sprawę myślę, że to ma szansę się udać actually, bo zaczęłam pakować te kartony i mówię, dobra, okej, takie kartony duże na chillku się zmieszczę, a w procesie pakowania miałam tak, <laughs> chyba trzeba będzie jechać po jeszcze jeden, a wiecie, miejsce w samochodzie też jest ograniczone, ale tak teraz analizując to, patrząc na to, że mam jeszcze dużą walizkę i małą taką podręczną, to myślę, że ma to prawo wyjść, bo nie zostało mi tych rzeczy do spakowania tak dużo. Ja mam zrobioną na telefonie taką prowizoryczną listę rzeczy do spakowania, żeby o niczym może nie <laughs> zapomnieć. Więc na razie jest naprawdę w miarę. Jezu, i od razu bardziej wyglądam na mniej martwą. Etap. Walizka. Te dwie walizki są już spakowane. To spakowane to też, ta torba też idzie. I karton spakowany. To jest moja torba na ramię. Więc zostaje mi tylko spakować komputer, wziąć w rękę matę do ćwiczeń. I jeszcze w garażu jest mikrofala i suszka na pranie. I tak, na suszarkę na pranie mówię suszka. U mnie się tak zawsze mówiło, jeszcze nigdy nie znalazłam osoby, która by to zrozumiała. Czy jestem właśnie cała mokra? Możliwe. <laughs> Tego mi nie będzie brakować. Wszystko zapakowane do granic możliwości. Jeszcze tam wchodzi mikrofala i suszka gdzieś na górę. Tadam. Kochani, pierwszy look. I wszystko przeniesione. Zajęło to krócej niż podejrzewałam.
No, słuchajcie, zostałam sama. Przed chwilą pożegnałam się z rodzicami, jest godzina 20 już prawie. O, to sobie odpalę telewizję, zobaczymy, czy Doda leci. Nowy odcinek. Lubię, lubię. Tak, dziwnie trochę. Tak, wiecie, to jest nowe miejsce. Ja żegnałam już tak rodziców, że zostawałam w mieszkaniu sama swoim, ale to dalej jest takie trochę dziwne uczucie. Chyba szybko do tego nie przywyknę. Zwłaszcza, wiecie, jak 3 ostatnie miesiące się żyło z rodzicami. Jezus, oderwałam się, odpisywałam na wiadomość, zapomniałam myśl, którą chciałam kontynuować. W każdym razie zrobiliśmy podstawowe zakupy, właśnie byliśmy na pizzy i wstąpiliśmy do kawiarni z przepięknymi rzeczami. Pokażę Wam tu zdjęcia. Kaiser Patersje, prawdopodobnie wymawiam to totalnie źle, napiszę Wam nazwę. Piękne rzeczy. Zaraz zrobimy test, bo mam brioche waniliową. Jakieś podstawowe rzeczy do domu są kupione. Jeszcze zapłacili mi rodzice. Naprawdę, bo jest powiedzieć, dzisiaj jak wyszliśmy, ja mam 7 minut do plaży spacerkiem, mam zaraz obok tramwaj. Okolica jest super, mam bardzo fajny dojazd do uczelni i powiem Wam, że chodziłam tą plażą i miałam tak wow, jakby ja naprawdę jestem tak totalnie wdzięczna za to, że ja mogę sobie po pierwsze na to pozwolić, że mam taką możliwość, że to jest w tak fajnym miejscu, że wiecie, ja mam plażę, ja dosłownie mieszkam nad morzem. I to jest niesamowite, naprawdę dzisiaj mnie jakby jak to wszystko, wiecie, ja w głowie cały czas miałam takie, że wow, naprawdę to jest coś niesamowitego. Nie mogę się doczekać tego doświadczenia, mam nadzieję, że będzie nam się dobrze żyło. Teraz z kolei, jak Wy macie jakieś rady co do mieszkania z kimś, kto nie jest Waszym partnerem, to z chęcią wysłucham. Natomiast szczerze czuję ekscytację. Teraz czeka mnie rozpakowanie wszystkich rzeczy, no bo mnie tutaj tak naprawdę nie było na dłużej, więc będę się zabierała teraz za rozpakowywanie. Na pewno będę chciała jakoś w jakimś czasie zakupić sobie lustro, ponieważ nie mam tutaj w pokoju, jest na przedpokoju, ale chciałabym mieć u siebie w pokoju. No i generalnie naprawdę jest świetnie. Po prostu fantastycznie. Także jestem zmęczona po całym dniu, ale szczęśliwa. Także teraz zacznę się rozpakowywać. Może właśnie zobaczę, czy ta Doda jest. <laughs> I spróbujemy sobie brioche. 22. Dobra. Robimy szybki teścik tego. Przepięknie to wygląda. Jest zapakowane w ogóle z tymi. Czy to nie jest piękne? To jest przepiękne. Tadam. Nie wiem, jak do tego się zabrać. Prawdopodobnie trzeba byłoby to jeść widelczykiem. Nie mam widelczyka. <laughs> Sorry. Fantastyczne ciasto wręcz. O Boże. No tak totalnie po studentku. Coś, co kupili mi rodzice. Bez jakichkolwiek sztućców.
Dobra, lecę oglądać Dodę, rozpakowywać się i być po prostu wdzięczna i odpisywać wszystkim osobom, które ignorowałam przez cały dzień, bo wszystko się działo, więc nie miałam czasu. Słuchajcie, powoli do przodu. Zabrałam się za rozpakowywanie ubrań. I tu jestem właśnie w trakcie, ale dwa kartony mam już opróżnione. Walizki również. Co prawda <laughs> syf, ale powoli, powoli do przodu. Łóżko rozłożyłam, walczyłam z nim długo. No ale wiecie, przeprowadzka. Dużo tego ogarniania to jest, porządkowania, znajdowania rzeczy, znajdowania miejsca rzeczom. Jak już też wszystko rozłożę, pozbędę się tych kartonów, to później będzie po prostu łatwiej te rzeczy przekładać i porządkować. Tu jeszcze na pewno u mnie w pokoju dojdzie jeszcze taka szafka na ubranka, więc wtedy też to się troszkę pozmienia. Na ten moment działam z tym, co mam. W kuchni też się trochę urządziłam, ale zresztą rzeczy w kuchni porządkowania będę czekała właśnie na moją współlokatorkę, żeby się po prostu dogadać z tym, co, gdzie, jak, bo będziemy dzielić tą przestrzeń jakoś. Pracy dużo. Tu już sobie dzielę ubrania, wyjmuję po prostu z kartonu. Zrobiłam trochę faila, bo nie zabrałam wieszaków, żeby te rzeczy powiesić, więc nie wiem na razie, co z nimi zrobię. Tu odkładam sportowe, tu odkładam takie piżamy i do noszenia po prostu po domu i to docelowo pójdzie tutaj. No i jeszcze sporo tego zostało. Jeśli twierdzicie, że nie macie się w co ubrać i że macie mało ubrań, to polecam sobie właśnie zacząć je nagle wszystkie pakować. Okazuje się, że macie ich bardzo dużo i nie macie na co narzekać. Szok!